Cześć, witam Was bardzo serdecznie 28 maja 2024 roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut i na początek ważne sprostowanie. Wczoraj na początku filmu mówiłem, że dzisiaj spojrzymy sobie na indeksy, bo poczekamy, aż tutaj Stany wystartują. No i na samym końcu wczorajszego filmu też podkreśliłem, że jednak ważna informacja, że wczoraj było święto i w Stanach wczoraj giełdy nie pracowały, więc zobaczymy sobie dokładnie jutro w środę, jak indeksy tutaj nam wystartowały. Dzisiaj skupimy się jak zwykle na newsach, wskaźnikach, MaxDacie, no i głównie kryptowaluty. Na koniec zerkniemy sobie tylko na srebro, które aktualnie też rozgrywamy na Discordzie. No i ważna informacja na temat MT.GOX, które przesyła od samego rana spore ilości bitcoinów i według jednych informacji jest to nawet już około 9,5 miliarda dolarów w bitcoinach. Ja osobiście trafiłem, że jest to około 42, prawie 43 tysiące bitcoinów. I tutaj dzisiaj będzie też ten artykuł z zagranicznej prasy, ale też natrafiłem na tutaj potwierdzone transfery, gdzie było tych wysyłek praktycznie 4, 2 na ponad 32 tysiące bitcoinów, 1 na 16,5 tysiąca i 1 na 14 tysięcy, więc tutaj może się ta liczba dosyć dynamicznie zmieniać. Ważne, żebyście byli świadomi, co może się wydarzyć. Jedni mówią, że możemy dostać szybki zrzut. Ja bym się nie spodziewał, że będzie aż tak szybki. Jeżeli będą sprzedawane, to będą partiami sprzedawane, więc na spokojnie. Póki co ja wczoraj rozgrywałem dosyć ciekawego shorta. Co prawda pewnie wiecie, że miałem 3 aż shorty wczoraj na Bitcoinie, które zamknęły mi się na stop lossie, gdzie ogólnie byłem łącznie około 6000 dolarów na minusie. No ale wczoraj wieczorem wbijałem w shorta jeszcze jednego i ten jeden dał mi prawie 11 tysięcy zysku, więc dosyć fajnie ogólnie końcowo powychodziłem z tego. No a dzisiaj pogadamy o tym, co aktualnie rozgrywamy na Discordzie.
i jak tutaj w najbliższych dniach może sytuacja nam się dalej rozwinąć, więc bez zbędnego przeciągania lecimy sobie na początku do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin spadł o 0,77%, Ethereum spadło dokładnie równo o 1%. Największe wzrosty zaliczył Notcoin ponad 51% na plus, a największe spadki zaliczyło LDO 6,7%, więc dosyć sporo. Pamiętajcie, to jest zestawienie z pierwszej setki na CoinMarketCap, więc lecimy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie 72, Altcoin Season Index niezmiennie na poziomie 35. I zobaczmy sobie mapy likwidacji. Zebraliśmy dosyć sporo, zarówno u góry, jak i dzisiaj na dole. A w liczbach jak to wygląda? Łącznie zebraliśmy prawie 155 milionów dolarów, z czego 90 prawie 8 milionów dolarów to były longi, a shortów było prawie 57 milionów dolarów, więc dosyć sporo polikwidowane. No a zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. I lecimy sobie do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Zacznijmy sobie od MT.GOX, o którym właśnie mówiłem, o tym artykule, że po raz pierwszy od 5 lat przenoszona jest co najmniej 2,9 miliarda dolarów w bitcoinach. I warto podkreślić, że w tym artykule piszą, że co najmniej to jest 2,9 miliarda, bo na ten moment, kiedy znalazłem ten artykuł z samego rana, to właśnie tyle było, ale później napłynęło jeszcze więcej, więc tutaj warto mieć to na uwadze. Warty też przeczytania ten artykuł. Zachęcam Was jak najbardziej, link w opisie pod filmem. Kolejny artykuł na Cointelegraph. Produkty będące przedmiotem obrotu giełdowego Bitcoina zawierają obecnie ponad 1 milion bitcoinów, więc warto mieć tego świadomość, że tych ETF-ów już jest dosyć sporo i one mają kluczowy wpływ na cenę bitcoina. No i ostatni artykuł, który dla Was dzisiaj przygotowałem, to cena Uni przekracza 10 dolarów po ogłoszeniu przez Uniswap wersji 4 i 41 milionów dolarów w Fiat Holdings, więc warto tutaj zwrócić uwagę na tą aktualizację, która ma być, więc tutaj cena może nam w przyszłości również podskoczyć i to jest też przyczyna tego ostatniego skoku na Uniswapie. Teraz lecimy sobie do Maximusa. Aktualnie mamy trochę więcej zleceń po stronie sprzedażowej, a po stronie zakupowej w okolicy 67 500 mamy również lekką ściankę. Na wskaźnikach ProCharts widzimy odpływ bitcoinów tutaj z giełd, co również może mieć tutaj powiązania z MT.GOX. No i widzimy też likwidację kilku portfeli długoterminowych, gdzie minimalna ilość bitcoinów, które były przechowywane powyżej 155 dni, to było 100 sztuk na portfel. Widzimy, że jest ich kilka. No i aktualnie indywidualni kupujący się trochę wycofali z rynku, więc zobaczymy faktycznie, co się tutaj w najbliższych dniach wydarzy. A my lecimy już sobie do naszych wykresów. No i na początek Bitcoin. Bitcoin, jak tutaj widzicie, zaliczył opór w dniu wczorajszym na 70 660 dolarów. Praktycznie go wczoraj dotknął. No i dostaliśmy zjazd w dół. Ja tutaj w tym miejscu byłem załadowany w trzy shorty na Bitcoinie ustawione kaskadowo. No i miałem stop lossa, tak jak pisałem na Twitterze, na 69 400. No i cieszę się bardzo, bo chociaż koniec końców cena by spadła, no to bym miał dosyć spory minus, zanim byśmy zawrócili. No i skończyłem tutaj ze stratą na poziomie 6000 dolarów, ale tutaj wczoraj wieczorem otwierałem właśnie z tego miejsca shorta, gdzie docelowo zamykaliśmy go dzisiaj tutaj właśnie w tym miejscu, biorąc pod uwagę nasz wskaźnik, który pokazał po pierwsze wczorajszą górkę, no i dzisiaj już zapalił się na niebiesko, zaliczając dołek na 67 500. No i tutaj zamykaliśmy tutaj ten poziom z fajnym wynikiem, ponad 11 tysięcy na plus. No i Bitcoina odpuściłem. Odpuściłem dlatego, że wolałem skupić się na Ethereum, które ostatnio dużo lepiej sobie radzi od Bitcoina właśnie po ogłaszaniu tych ETF-ów, więc dzisiaj zarówno gramy srebro, jak i gramy Ethereum, które jest aktualnie w dosyć fajnym plusie i za chwilę Wam pokażę też, dlaczego skupiłem się bardziej na Ethereum, a już mogę Wam powiedzieć, że chodzi o dosyć znaczący opór, o którym mówiłem już kilka razy na tym kanale. Więc lecimy sobie teraz zobaczyć właśnie Ethereum, które aktualnie 3870. No i jak widzicie, tutaj poziom 3822. Mimo tego, że tutaj wskaźniki nam nie pokazywały aż ostatecznie tego dołka, no to ten poziom spowodował, że potraktowane jako dosyć mocne wsparcie, które działało już kilkukrotnie odpalaliśmy właśnie na Discordzie longi na Ethereum i na razie jest bardzo fajny, przyzwoity plus. Zobaczymy, jak daleko poleci, ale pamiętajcie, że Ethereum nie zrobiło jeszcze swojego ATH, więc liczę po cichu, że możemy tutaj zobaczyć dosyć fajny rajd i naprawdę nie zdziwiłbym się, jakbyśmy czy dzisiaj lub jutro zobaczyli nawet te 4000 za jednego Ethera. Jest to wszystko jak najbardziej do zrobienia, a wy dajcie znać, czy wolicie rozgrywać Bitcoina, Ethera, czy jakieś inne kryptowaluty. A my lecimy dalej. Bitcoin Cash następny na naszej liście, który zaliczył w dniu praktycznie wczoraj o godzinie 17:45 zaliczył opór na poziomie 500 dolarów. Co prawda przebił go dosyć mocno aż do poziomu 503 dolary, no ale z tego poziomu zrobił dosyć mocny zjazd. Patrząc procentowo do aktualnego poziomu to prawie 7,5%, więc zjazd był dosyć dobry. Ja widziałem te podejście, ale widząc, że jednak tutaj przebijamy delikatnie, to sobie odpuściłem. No i wolałem się skupić na shorcie na Bitcoinie, więc póki co Bitcoin Cash też jest fajny do obserwowania, szczególnie że tutaj w okolicach właśnie 442 dolarów może być ciekawe miejsce do przyłączenia się do dalszych wzrostów. A my lecimy dalej. Kolejnym dzisiaj w naszym zestawieniu jest Polkadot, która po przebiciu poziomu 7 dolarów 35 centów poleciała dosyć mocno, wybijając 7,75,5. No i teraz zaliczamy właśnie dzisiaj o poranku wsparcie na 7,35, powodując dosyć ciekawe odbicie. Aktualnie 5 centów wyżej, ale myślę, że to jeszcze nie jest koniec. Również tutaj wskaźnik pokazuje nam bardzo prawdopodobną możliwość pójścia dużo, dużo wyżej, twierdząc, że tu może być faktycznie chwilowy dołek. Co prawda szkoda trochę, że ten dołek nie jest wyżej od poprzedniego, co potwierdziłoby nam tutaj fajną strukturę prowzrostową. Póki nie wybijemy wyższego szczytu niż 7,78, nie ma co tutaj myśleć o złamaniu potencjalnego wejścia wyżej, więc czekam na dalszy rozwój sytuacji, ale Polkadot fajnie startuje z aktualnego poziomu, więc może być tutaj naprawdę ciekawie i zachęcam Was do obserwowania Polki. Pamiętajcie też, że nic co mówię nie jest poradą, a my lecimy dalej zobaczyć sobie Manę. Mana, która aktualnie 45 centów. No i tutaj troszkę oddalimy sobie wykres i mamy tutaj ciekawą linię trendu wzrostowego, do której praktycznie się pomału zbliżamy. Tutaj warto wspomnieć, że jest pod dosyć mocnym kątem. Dodatkowo mamy tutaj fajne wsparcie na 44,4 centa, więc tu możemy się spotkać zarówno ze wsparciem, jak i z tą zieloną linią, co może dać fajny boost do dalszych wzrostów, więc warto, myślę, mieć to na uwadze. A my lecimy dalej. NKN, który tutaj mocno w takiej wąskiej strefie między 11,8 centa a 12,6 centa. I zaliczamy tutaj zarówno opór, jak i wsparcie. No i dzisiaj testowaliśmy dolną strefę poniżej 12 centów. No i aktualnie odbijamy, jak to było, patrząc do tyłu. No i teraz lecimy w okolice 12,5 centa, gdzie można spodziewać się zawrotki na dół. Pamiętajcie, że koniec końców którąś stroną wybijemy, więc warto albo zabezpieczać się stop lossami, albo stop lossem kroczącym, żeby to dosyć fajnie tutaj zabezpieczyć i nie ryzykować swojego kapitału, bo pamiętajcie, lepiej wyjść na zero niż wyjść na minus, więc pamiętajcie o stop lossach. A my lecimy już do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj, SEI. SEI bardzo fajnie przetestowało 58 centów, o którym mówiłem w ostatnim nagraniu, gdzie analizowaliśmy SEI. No i spadek był na tyle ciekawy, że zjechaliśmy na 53,5 centa. No i teraz delikatnie znowu odbijamy. No i można spodziewać się również, że tutaj zrobi nam się krótki rajd w górę, pewnie ponownie testując opór na 58 centów. Już widać, jak tutaj robi się dosyć zielono. No i teraz lecimy sobie zobaczyć nasze srebro. Srebro bardzo mocny strzał tutaj dostało wczoraj. No i ja osobiście nie analizowałem tutaj srebra, nie skupiałem się za mocno. Tutaj ostatnio rozgrywaliśmy srebro, dosyć fajnie dało zarobić. Ale wczoraj właśnie jedna osoba na Discordzie, jeden z patronów stwierdził, że fajnie srebro wygląda. No i faktycznie usiedliśmy wczoraj, poanalizowaliśmy sobie, no i stwierdziliśmy, że jest potencjał do spadku. No i mimo tego, że wczoraj ładowaliśmy się tutaj w tej górce na shorta, później troszkę odbiło faktycznie, ale nad ranem tutaj widzieliśmy delikatny wzrost, gdzie praktycznie wychodziliśmy na zero albo praktycznie na delikatny minus, no to dalej trzymaliśmy, no bo tutaj wykresy nasze potwierdzały, że jest bardzo możliwe przegrzanie i wyprzedaż. No i dzisiaj o poranku dostaliśmy fajny strzał do okolicy 31,22, ale ja tutaj bym chciał minimum wychodzić w okolicy 30 dolarów i 95 centów, więc dopiero w tych okolicach bym chciał zamykać tą pozycję. Czy będę wchodził w longa w tych pozycjach? Na pewno nie. Poczekam wtedy, co się dalej wydarzy, bo możliwe, że będzie okazja później rozegrać znowu jeszcze jednego shorta, więc póki co sytuacja jest otwarta, pozycja jest na plusie, więc super. Poczekam jeszcze kilka godzin, jeżeli się nic tutaj nie zmieni, no to wtedy będziemy ustawiać stałego stop lossa dla bezpieczeństwa, ale myślę, że to jeszcze zdąży nam się tutaj troszkę obsunąć, licząc właśnie chociażby na ten take profit. Wszystkie pozycje, które rozgrywam, które są otwarte, wrzucałem dzisiaj na Twittera, więc możecie sobie jak najbardziej tam wbijać. No oczywiście na Discordzie wszystko na bieżąco sobie komentujemy, analizujemy. No i jak coś nowego się pojawi, to na pewno tam wszystko wrzucę. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro. Dzięki za lajki, suby i za komentarze. No i ważna informacja. W piątek nie będzie nagrania z codziennej analizy, więc wrzucę Wam jakiś fajny filmik właśnie na piątek, jeżeli uda mi się go jeszcze zmontować. Pomyślałem, że będzie fajny taki film na temat wskaźników dla osób początkujących, które są darmowe i dostępne w internecie. Pokażę Wam, gdzie warto na początek zajrzeć, na co sobie zwracać uwagę i mam nadzieję, że Wam się to przyda. Oczywiście wskaźniki, które Wam pokażę, będą jak najbardziej darmowe, więc to jest, myślę, dosyć ciekawa perspektywa, szczególnie dla nowych osób, które chcą się uczyć i próbować samemu analizować wykresy i to, co się dzieje na rynkach. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra i mam nadzieję, że zabezpieczacie swoje pozycje i dajcie znać w komentarzach, czy aktualnie coś rozgrywacie, czy jednak obserwujecie, co się dzieje. Do usłyszenia. Hej.